85-letni dziadek dostał od lekarza słoik i miał przynieść próbkę nasienia do badania. Następnego dnia dziadek wraca do lekarza, jednak słoik jest pusty. Lekarz pyta:
Co się stało, jak my teraz zrobimy badania?
No cóż, doktorze, najpierw próbowałem prawą ręką, ale nic. Potem próbowałem lewą ręką, ale nadal nic. Potem poprosiłem żonę o pomoc. Ona próbowała prawą, potem lewą i nic. Próbowała ustami, najpierw z włożonymi zębami, potem z wyciągniętymi zębami i nadal nic. Zadzwoniliśmy nawet do młodszej sąsiadki i ona też próbowała, najpierw obiema rękami, potem pod pachą, próbowała nawet wcisnąć go między kolana, ale nadal nic.
Lekarz w szoku pyta. Prosiłeś nawet sąsiadkę o pomoc?
Tak, tyle osób próbowało i nikt z nas nie potrafił otworzyć tego słoika.